Turystyka to jeden z filarów województwa zachodniopomorskiego. Co roku odwiedza nas kilkadziesiąt tysięcy turystów z całej Polski. W roku 2013 może być ich jeszcze więcej dzięki nowej inicjatywie Lider Pojezierza, która promuje te bardzo niedocenione, a piękne atrybuty naszego regionu.
Województwo zachodniopomorskie znane jest z tego, że mamy morze, mamy piękne plaże, mamy miejscowości nadmorskie, które są niezwykle atrakcyjne. Ale chcemy coś pokazać, że w województwie zachodniopomorskim mamy również inne cudowne, bardzo fajne miejsca. To są pojezierza. Pojezierza, które mają swoją charyzmę, swój charakter, a tych pojezierz mamy troszeczkę.
Najpopularniejsze to oczywiście Pojezierze Drawskie, ale warto zwrócić uwagę także na Pojezierze Myśliborskie, Szczecinieckie czy znajdujące się kilkadziesiąt kilometrów od Szczecina Pojezierze Ińskie. Inicjatorzy akcji Lider Pojezierza chcą, by turyści odwiedzający kurorty nadmorskie na 1-2 dni zatrzymywali się w rejonach Pojezierzy i zobaczyli coś, czego nie zobaczą w innych rejonach województwa.
Chcielibyśmy zaproponować im coś, czego nie mają nad morzem. Chcielibyśmy im zaproponować pewne emocje, które będą związane z tym miejscem, w którym w danej chwili będą się zatrzymywać. I tutaj ogromną rolę będą spełniały gospodarstwa agroturystyczne.
Mają być one alternatywą dla drogich pensjonatów i hoteli, jednocześnie będą proponować zupełnie inne usługi. Gospodarstwa te będą ściśle zintegrowane z naturą i środowiskiem.
Ludzie zwykle przyjeżdżając do gospodarstw agroturystycznych oczekują tego spotkania ze zwierzętami, tego bliskiego kontaktu, chociaż naprawdę niekoniecznie przy taką czymś, co przyciąga klientów i gości do gospodarstwa agroturystycznego, są niejednokrotnie sami gospodarze.
Inicjatywa Lider Pojezierza jednoczy wokół wspólnej idei promocji atrakcji województwa wielu ludzi. Wśród nich są zarówno gospodarze, jak i lokalni aktywiści, którzy chcą, by Polacy, ale także sami mieszkańcy województwa zobaczyli, jak piękne tereny znajdują się w naszym regionie.
Tak naprawdę klimat tworzą ludzie i od tego, jaki klimat sobie stworzą wzajemnie, będzie odczuwalny w turystach, czy będą chcieli tutaj przyjeżdżać, czy też nie. A jak dużo turystów tu przyjeżdża, jak turyści są zadowoleni, to i gospodarz jest wtedy zadowolony.
Większa ilość gości przekłada się przecież na dochody gmin i miast. Założenie programu Lider Pojezierza to stworzenie zachodniopomorskiej odpowiedzi na słynne na całą Polskę Pojezierze Mazurskie.
Wydaje mi się, że nasz program, program Pojezierzy i program rozwoju turystyki na terenie bardzo poważnie może gospodarczo wesprzeć rozwój całego obszaru województwa i nie tylko. A obszar Pojezierza Zachodniopomorskiego jest jakby pewnym rozwiązaniem na działalność turystyki.
Morze Bałtyckie to największy atut naszego województwa, ale mamy także inne zalety. Wśród tych zalet są także pojezierza. Warto więc wspierać inicjatywy, które promują tereny, które zasługują na to, by kwitnąć w sezonie turystycznym.